Hej wszystkim, dzień dobry. Wychodzę dzisiaj na spotkanie z koleżanką. Nie mam jakoś bardzo dużo czasu, więc będzie to taki makijaż dzienny, szybkie get ready with me, bez jakichś skomplikowanych akcji na oczach, dlatego że od kiedy mam lifting rzęs, to właściwie się nie maluję albo oczy maluję bardzo, bardzo delikatnie na zasadzie cienia w załamanie i czegoś rozświetlającego, więc mam nadzieję, że takie coś Wam się spodoba. Zapraszam. I zaczynamy od nowości. Tak jak Wam mówiłam, spodziewałam się paczki od Natury z nowością z Kobo, czyli tym podkładem Pro Formula Full Cover Foundation. I ja mam mój w kolorze jeden. Dostałam całą gamę, ale nie będę Wam jej otwierać, dlatego że nie chcę, wiecie, napoczynać tych podkładów. Ta jedynka jest dla mnie chyba trochę za ciemna, ona jest, zobaczcie, taka beżowa. Tutaj nałożyłam dwie pompki i chcę Wam pokazać, na jaką powierzchnię wystarczą. I lecimy z wklepywaniem. On ma mieć mocne krycie i myślę, że już można zauważyć, że rzeczywiście to krycie jest. Raz go sobie tak nałożyłam testowo po tym, jak otrzymałam paczkę. Mówię, a tylko tak nałożę i zobaczę, jak on wygląda. I muszę Wam powiedzieć, że wyglądał naprawdę bardzo dobrze, ale nakładałam go suchą gąbką, tak no po prostu jak mam ochotę coś przetestować w ciągu dnia, to często gąbek nie moczę, tylko nakładam od tak i bardzo mi się ten efekt podobał, więc jestem ciekawa, jak to będzie dzisiaj z tą zmoczoną. O, i zobaczcie, jakie ładne krycie. Tutaj mam y, bąbla brzydkiego, więc nie patrzcie na niego, ale zobaczcie, że jest spoko krycie, a jeszcze cały czas mam dużo na ręce, więc postaram się całe te dwie pompki wykorzystać do cna. Zobaczcie, jak się ładnie rozprowadza, naprawdę tak bezproblemowo. Nie robi jakichś smug. Jest gęsty, gęsty, kremowy i właściwie niewyczuwalny na cerze. On chyba delikatnie matowieje, ale nie jakoś bardzo, bardzo mocno. Dobra, zobaczcie, jak wygląda ładnie krycie po dwóch pompkach. Dla mnie dwie pompki to jest naprawdę bardzo mało, ale chyba jeszcze dołożę taką ciupinkę, żeby zakryć do kamery, ale nawet to za bardzo jest niepotrzebne. Naprawdę bardzo, bardzo ładne krycie jest tego podkładu, tylko mam troszkę obiekcji co do koloru, bo wydaje mi się, że na żywo w świetle dziennym, którego dzisiaj nie ma, bo jest brzydko, pochmurno i padająco, będzie się wydawał trochę za ciemny i nawet powiedziałabym, że delikatnie zbyt oliwkowy. Bo tutaj w tej kamerze myślę, że będzie spoko, z tego względu, że lampy zawsze świecą na twarz i ją troszkę rozjaśniają. A jak się nałoży odrobinkę za ciemny podkład, to on się wydaje wręcz idealny właśnie w lampach. No, bardzo ładne krycie i też fajne wykończenie, takie satynowe. No, naprawdę, naprawdę jest spoko. Tutaj sobie jeszcze trochę tam z tej gąbki nałożę na powieki. I myślę, że korektorów użyję dwóch. Sensique High Coverage Tutaj trochę bardziej. Wiem, że dużo osób mówiło, że dla Was on jest bardzo ciemny, ta jedynka. I że nie możecie go używać. No rzeczywiście on nie należy do najjaśniejszych, ale mi się wydaje, że ja jestem w swoją karnację w stanie to w ten, wpasować, nie? I powiem Wam, że zaczęłam używać troszkę intensywniej tych kosmetyków ogólnie z natury, przez to, że dostaję paczki i jestem bardzo pozytywnie zaskoczona um, jakością i cenami. Ostatnio też używałam z serii tej Matte Blur Effect, tej takiej czarnej z My Secret, podkład, który kosztuje chyba no tam siedemnaście złotych, trzynaście w promocjach, może nawet i taniej. I on utrzymuje się u mnie matowo genialnie, naprawdę, jestem aż w szoku. I myślę, że będzie film o kosmetykach z natury, bo naprawdę jestem pozytywnie zaskoczona. Wiecie, że ja lubię ogólnie tanie kosmetyki, więc nie jest dla mnie zaskoczeniem to, że one mogą być dobre, tylko po prostu, że nagromadziło się tyle dobrych produktów. I można nimi wykonać cały makijaż i być naprawdę <laughs> zadowolonym i ładnie wyglądającym. Wszystko sobie tutaj wyprasuję, szczególnie na czole, bo niestety te zmarszczki to lubią być brzydkie. I użyję pudru Loose Transparent Powder też z My Secret. Minęło osiem minut, a już mam zrobioną właściwie całą twarz i ja bym mogła wyjść w takim makijażu. Jeszcze najwyżej bym sobie lekko wytuszowała rzęsy, jakiś bronzer i pomadka i tyle, bo brwi mam nawet zrobione henną, więc one są takie, takie ujdą w tłoku. I tutaj użyję teraz bronzera z Tune Sound Shine. On jest taki neutralny, powiedziałabym. Używam go cały czas, nie tylko latem. I tylko trochę, bo tak jak mówię, to ma być raczej delikatny makijaż, więc oko też nie będzie mocne. Zatem kontur też nie będzie przesadzony. Tylko się tak delikatnie przybrązowię. Może jeszcze trochę różu z Delii, multicolor w kolorze trzy, tak mi się wydaje, dwa. O, i użyję trochę tych takich bardziej różowych jak zawsze. I tylko tutaj trochę dla koloru. Dobra, to teraz szybki makijaż oczu i tak jak mówię, szybki makijaż oczu jest szybki, czyli przede wszystkim ten cień będzie w załamaniu i chyba tyle. I nakładam go pędzelkiem Kawaii K osiemdziesiąt. Ja chcę tylko zaznaczyć delikatnie załamanie, żeby coś tutaj na tym oku było. I jeszcze pokażę Wam nowość z My Secret, jakiś cień. Takie nowe wyszły fajne, pojedyncze, ładne bardzo. Takiego sobie użyjemy. Maksymalnie dwóch i tyle.
Dzisiaj to jest takie pierwsze nałożenie tej chmurki. Potem chyba jeszcze to wyblenduję jakimś czystym pędzlem. I na dolną powiekę ten sam cień. I ja w makijażu dziennym też dosyć nisko wyjeżdżam takimi cieniami, takimi właśnie transferowymi, ponieważ one giną przy tuszowaniu. Przy tuszowaniu nie widać tego, że ta linia jest nisko, więc spokojnie do tej linii zmarszczek mogę sobie wyjechać. I ja właściwie to, no taki, wyja- taki wyjazd w dół robię przy każdym makijażu. Przy dziennym również, bo tak jak mówię, no, ja mam dosyć długie te dolne rzęsy i jak je wy- wytuszuję, to najzwyczajniej one zasłaniają to i jest tylko delikatny cień pod spodem z koloru. I tutaj Wam pokażę, jakie ładne cienie otrzymałam z My Secret. Mam nadzieję, że widzicie, jakie ładne, naprawdę. Tutaj taki właśnie niebiesko-fioletowy, tutaj taki bardziej szmaragdowy, niebiesko-różowy. I jeszcze taki bardzo bezpieczny, złoty, taki szampański i myślę, że właśnie jego użyję. To jest numer dwadzieścia jeden. I użyję sobie odrobiny bazy z Bell, żeby mi się tutaj przykleiło, bo powiem Wam, że przy tych rzęsach to też się ciężej manewruje, bo jakby nie było, one są dosyć długie. I ja wolę sobie coś nałożyć, żeby ani mi się na nie nie osypało, ani żebym nie musiała jakoś nie wiadomo jak długo wcierać i mocno wcierać tych cieni, które tam tutaj przywędrują. Dawno nie używałam tej bazy i zapomniałam, że ona też jest taka dosyć mocno lepka. To jest baza, która była kiedyś w Biedronce na jakiś taki sezon sylwestrowy, już dawno jej nie ma. Ale ona też jest lepka, właśnie może być używana jako baza pod cienie, taka zwykła i pod brokaty. No dobra, i używamy tego cienia. One są takie, powiem Wam, że dosyć mocno woskowe pod palcami. One są takie chropowate nawet troszkę. No, tafle to to robi, nawet nie wiem, czy nie przegięłam. Do makijażu dziennego na całą powiekę jest spoko, jeżeli ktoś lubi taki troszkę mocniejszy blask. To jest taki trochę metalik. On jest, powiem Wam, że on jest bardzo ładny. On jest jakby lekko rose goldowy, ale w taki bardzo jasny sposób. Czyli ten rose jest jasny i ten gold jest jasny. Naprawdę ładny cień. Wracam do pędzla, już nie dokładam żadnych cieni, ale po prostu blenduję tutaj te granice, żeby te drobinki się rozproszyły. I makijaż oczu właściwie skończony, teraz tusz. Chyba jeszcze użyję tej Snapscary i będę się z nią żegnać. Jeżeli chodzi o tuszowanie rzęs liftingowanych, one u mnie się Ciężko tuszują, bo ja sobie wszystko brudzę. Przez to, że one są takie bardzo mocno podkręcone i ja mam dosyć długie rzęsy, to wszystko sobie brudzę na powiece ruchomej, więc staram się patrzeć w dół i tuszować tylko tak, jak wiecie, delikatniuśko, ale z drugiej strony wtedy nie pokrywam tych mm, końcówek i moje rzęsy się nie wydają aż tak długie, jakby mogły być, i robię tak, że czasami jeszcze je przetuszuję od góry i tak bardzo delikatnie, tutaj właśnie tę końcówkę, żeby one złapały trochę tego tuszu i zyskały na długości. Teraz już jest jedenasta, więc mogę Wam powiedzieć, że jest jedenasta, bo za dosłownie kilka minut ten makijaż będzie skończony. I myślę, że zrobimy sobie test, bo ja wychodzę po prostu na kawę. Więc myślę, że możemy sobie zrobić taki test. Wrócę i zobaczymy, jak się mi makijaż utrzymał. Nawet nie jestem w stanie Wam niestety dzisiaj pokazać, jak on wygląda w świetle dziennym, bo jest po prostu tak brzydko i szaro. Dawno tak nie było, żeby aż taka szaruga była za oknem. I właściwie to kończymy, więc teraz zrobimy usta Girl Power z My Secret. Użyję trochę tej pomadki, to jest dwieście dziewięć. Jeszcze sobie w międzyczasie, kiedy pomadka zastyga, przelecę policzki. I nałożę sobie na usta jeszcze nowość z Kobo, czyli takie błyszczyki. Wybrałam sobie numer sześćset dwa Like a Star i to jest chyba jedyny błyszczący i taki bardziej półtransparentny, bo te błyszczyki ogólnie są dosyć mocno kryjące. A ten jest taki iskrzący, ale półtransparentny. Coś tam koloru zostawia, ale bardzo delikatnie. I te błyszczyki bardzo mocno pachną. Nie wiem, czy to nazwać wanilią, ale watą cukrową. Nawet nie wiem, czy to nie jest zapach waty cukrowej. I tak wygląda skończony makijaż dzienny. Wykonałam go i tak o wiele dłużej niż jak się maluje tak szybko, bo tutaj jednak chciałam dokładnie, żeby wszystko było dobrze widać w kamerze, z tego względu, że no jednak taki obraz stateczny jest wymagający i dużo osób widzi każdy szczegół, każdy mankament, a jednak na żywo tak nie ma. I będę chciała jeszcze powiedzieć dosłownie trzy zdania o tym podkładzie. Powiem Wam, że bardzo on mi się podoba. Drugi raz właśnie go mam na sobie. Pierwszy to był taki bardzo testowy, żeby zobaczyć w ogóle, czy to jest coś dobrego, czy mm, kolor będzie dobry. I niestety ja widzę, że on jest dla mnie odrobinkę za ciemny, ale to jeszcze jest do ogrania, to nie jest duża różnica, więc na pewno będę go używać. I on, powiedziałabym, że za bardzo mi nawet nie podkreśla tych zmarszczek na czole, a dużo podkładów mi to robi. Wygląda gładko. Może nie powiedziałabym, że jakoś bardzo kamufluje pory, ale jednak wygląda dobrze. Świetnie kryje, naprawdę krycie jest porządne. Dla mnie dwie pompki są wystarczające, a dla mnie dwie pompki to jest naprawdę mało. Bo wiecie, że ja jednak mam o wiele więcej do krycia niż taka przeciętna osoba. Fajnie się rozprowadza, jest kremowy, nie sprawia problemów, nie zastyga jakoś tak nagle, że musimy walczyć z gąbką.
I w ogóle go właściwie nie czuć na skórze. Więc naprawdę bardzo, bardzo fajny podkład. Wrócę po kilku godzinach i zobaczymy, jak to się utrzyma. Teraz jest godzina jedenasta i zaczynamy test. Hej, przychodzę do Was na pierwszą aktualizację. Mamy godzinę piętnastą czternaście. Jakoś nigdy Wam nie pokazuję tego telefonu, mam nadzieję, że mi wierzycie na słowo. I minęły cztery godziny od skończenia makijażu i zobaczcie, jak to wygląda. No według mnie wygląda naprawdę zacnie. Ym, nawet powiedziałabym, że nienagannie. Delikatnie podkreśliły mi się zmarszczki, ale to jest normalne, bo ja rozmawiam, zawsze taką, wiecie, mimikę mam dosyć żywą, więc to mi się może delikatnie zbierać. Natomiast możecie zauważyć, że tak naprawdę właściwie się nie zaczęłam za bardzo błyszczeć. Tutaj przy nosie coś mi tam delikatnie zaczyna już przebijać to sebum, ale tak naprawdę po skończeniu makijażu ja się już w ogóle nie pudrowałam, nie odciskałam w międzyczasie, tylko pojechałam na miasto, byłam w szaliku, byłam z kapturem, bo pada i tutaj gdzieś tam na brodzie mogę mieć delikatne przetarcia. Natomiast ja uważam, że jak na cztery godziny to jest naprawdę piękny wynik i super wygląd. Nic mi tutaj właściwie nie uległo większemu zniszczeniu. Delikatnie zaczynam się błyszczeć chyba na całej powierzchni twarzy. Już nie jest aż taka matowa, jaka była. Ale i tak nie jest źle. No naprawdę jest super, jest super. Więc zobaczymy, jak to będzie za kilka godzin. Mam nadzieję, że takie aktualizacje Wam podpowiedzą coś, jakie podkłady wybierać. Myślę, że są przydatne, szczególnie w przypadku osób z cerą tłustą i mieszaną, taką bardziej z tendencją do przetłuszczania się, ponieważ u nas te podkłady bardzo często się wyświecają, a ja już widzę po tym podkładzie z Kobo, że jest naprawdę super obiecująco i myślę, że to będzie jeden z takich bardziej trzymających mat podkładów na mojej twarzy. Zatem zobaczymy się za kilka godzin i zobaczymy, jak to się wszystko utrzymało po całym dniu. Pora na całodniowe podsumowanie. Mamy teraz godzinę dziewiętnastą, czyli mam na sobie podkład i ogólnie cały makijaż osiem godzin. To nie jest najdłuższy czas, w jaki można testować podkład i jego trwałość, natomiast uważam, że przy cerze tłustej osiem godzin jest już jakimś tam wystarczającym wyznacznikiem, jak ten podkład się sprawdza i czy on jest dobry dla takiego typu cery, czy nie. I uważam, że ten podkład naprawdę daje radę. Możecie zobaczyć, że ja się już na całej powierzchni twarzy świecę, ale nie jest to też takie bardzo brzydkie błyszczenie, nie jest bardzo smalcowate, nie jest bardzo tłuste i nie jest to też podkład taki bardzo, bardzo znoszony po tych godzinach, bo naprawdę potrafię wyglądać w innych podkładach o wiele, o wiele gorzej wcześniej. Więc możecie zobaczyć, że ta cera już tam jest troszkę wybłyszczona, szczególnie przy nosie, ale ogólnie wygląda, wydaje mi się, że cały czas jeszcze w miarę świeżo. To już jest ten moment, kiedy mogłabym odcisnąć sebum i sobie przypudrować, jeżeli bym potrzebowała. Natomiast nie mam jakiejś wielkiej potrzeby tego robić, bo podkład jest komfortowy, nie czuję go na twarzy, nie czuję też jego właśnie tłustości, a często tak jest, że kiedy się zaczynamy wybłyszczać, no to już nam ta tłustość po prostu zaczyna przeszkadzać. I właśnie w związku z tym, co mówię, wydaje mi się, że ten podkład będzie spoko dla skór tłustych, mieszanych, właśnie z tendencją do przetłuszczania, dla osób, które chcą trzymać mat w ryzach i wolą takie trochę bardziej matowe formuły. Przy czym to nie jest formuła bardzo zastygająca, nie jest to formuła taka typu long stay. Ja bym nie powiedziała, że ona taka jest, bo ona tak nie zastyga. Chociaż wydaje mi się, że ten podkład i tak się bardzo ładnie utrzymał, bo nie widzę, żeby on się gdzieś za bardzo pościerał, więc on trwały jest. Natomiast pamiętajmy o tym, żeby zachować trwałość podkładu i żeby ona była jak najwyższa, no to też trzeba na przykład pamiętać o tym, żeby nie dotykać twarzy, żeby nie pocierać o twarz, bo to ścieranie, no ścieranie jest mocniejsze od wszystkiego, tak? Nic nam tych uszczerbków takich mechanicznych nie zatrzyma, jeżeli będziemy nieostrożni. Więc bardzo mi się podoba ten podkład. To jest takie moje pierwsze wrażenie, pierwszy taki porządniejszy całodniowy test i też jeszcze moje wrażenia z tego, co miałam tam na chwilę na twarzy. Natomiast bardzo mi się podoba i będę go z pewnością używać. Jedyne, do czego bym się przyczepiła, to trochę gama kolorystyczna, dlatego że ta jedynka mogłaby być dla mnie odrobinę jaśniejsza, a ja nie jestem jeszcze tą najjaśniejszą osobą w gamie polskiej. Wiem, że jest dużo osób, które są ode mnie znacznie bardziej białe, więc no nie dla każdego na pewno, ale myślę, że cery tłustej powinny spróbować, bo to może się okazać coś naprawdę, naprawdę fajnego. Nie wiem, czy to jest najlepszy podkład z tych, które się u mnie sprawdzają, ale na pewno jeden z lepszych, jeden z tych takich, powiedziałabym, że w topce, dlatego że już widzę, jak mi się to utrzymuje, podoba mi się, jak wygląda na cerze. Nie wygląda jakoś bardzo ciężko, nie wygląda na bardzo znoszony, a jednak osiem godzin dla cery tłustej to jest naprawdę długi czas. I jeszcze może na sam koniec powiem Wam, na jakim miałam go kremie, dlatego że to może być ważne, dlatego że od jakiegoś czasu pod makijaż używam tego kremu Lynia Anti-Acne do cery trądzikowej i zauważyłam, że to jest naprawdę bardzo fajny krem, jest lekki, to jest taki kremożel, bym powiedziała, i naprawdę się bardzo dobrze sprawdza z podkładami, których ostatnio używałam. I to by było na tyle, to taki makijaż i test, mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!